W Gdyni trwa właśnie czterdziesty siódmy Festiwal Polskich Filmów Fabularnych. Do Trójmiasta zjechała się plejada gwiazd, które z dumą pozują na czerwonym dywanie i udzielają wywiadów. Wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć Joanny Opozdy i Weroniki Rosati, które miały okazję niedawno zaprezentować swoje umiejętności aktorskie w filmie Brigitte Bardot Cudowna. Dzieło Lecha Majewskiego zostało zaprezentowane w trakcie środowej odsłony festiwalu filmowego, a reżysera wspierały Opozda i Rosati, które zdążyły się już przywiązać do odgrywanych bohaterek. Nie od dziś wiadomo, że Weronika jest prawdopodobnie największą fanką właściwie każdej zagranicznej aktorki, głównie oczywiście Elizabeth Taylor. Rosati na każdym kroku podkreśla, że gwiazda jest jej największą inspiracją, a gdy na świat przyszła jej pociecha, bez wahania dała jej imię na jej cześć. Weronika mogła spełnić swoje marzenie aktorskie i choć przez chwilę poczuć się jak idolka, bo w dramacie Majewskiego wcieliła się w postać Liz Taylor. Mieszkająca w Stanach aktorka mogła więc wystąpić w przebraniu filmowej Kleopatry i wejść w skórę ukochanej Elizabeth. Do tej pory kupowała po niej głównie pamiątki. Równie związana ze swoją bohaterką wydaje się Opozda, która niedawno zachwycała się Brigitte Bardot na swoim Instastory. Aktorka udostępniła na swoim Instastory fragment wywiadu z francuską ikoną, w którym to przypadkiem opowiadała o tym, że nigdy nie odbiła kobiecie męża i nie uwiodła żonatego mężczyzny. Rosati i Opozda mogły więc celebrować swoje sukcesy na festiwalu w Gdyni. Aktorki z gracją uśmiechały się do obiektywów. Joanna na tę okazję wybrała kolorową sukienkę z falbanami. Fioletowo-niebiesko-pomarańczowa kreacja kontrastowała z czernią Rosati. Weronika postawiła na elegancki komplet składający się z czarnej marynarki i króciutkiej spódniczki. Stylizację uzupełniły sandałkami na wysokim obcasie.